Niemal wszystkie telewizje, główne telewizje w całej Europie podawały relacje na żywo z otwarcia tego tunelu w Szwajcarii, tego pięćdziesięciosiedmiokilometrowego tunelu. Co do samego tunelu jeszcze dopowiemy parę ciekawostek. Za to sam ceremoniał jest niezwykle zastanawiający, szokujący i gdy się na niego patrzy ponownie, pewne rzeczy, z, z pewną wiedzą oczywiście o świecie, pewne rzeczy zaczynają się układać w logiczną całość. Tunel w Szwajcarii już jest owiany wieloma legendami. Jedna z nich, taka największa jakby, to ilość lat budowy samego tunelu jest rzeczywiście zastanawiająca. Szanowni Państwo, siedemnaście lat ryto przez pięćdziesiąt siedem kilometrów skały. To przy obecnych technologiach e, chyba każdy z nas domyśla się, że troszkę za długo.
To nawet budowniczowie warszawskiego metra by pewnie tak nie potrafili opóźniać pracy. Tak dodatkowo obserwowano, wywoziły stamtąd zaskakująco duże ilości tego gruzu, tego przemiału, tego urobku tak zwanego, który został wykopany wśród skał.
No jest rzeczywiście teoria, że, że tego urobku było tam zbyt wiele jak na sam tunel, a teoria wtedy dopowiada, że Szwajcarzy wybudowali sobie całkiem niezły, potężny kompleks, być może przeciwatomowy, być może jakiś tajny obiekt dowodzenia. No,
Może podziemne miasto, może coś takiego, gdzie, jak niektórzy sugerują, schroni się elita nie tylko szwajcarska, ale cała elita europejska, elita Unii Europejskiej.
dlaczego na otwarcie tunelu w Szwajcarii przyjeżdża cała śmietanka polityków europejskich i to akurat ci, którzy na potęgę zadłużają Europę?
To też.
Szanowni Państwo, pod Włocławkiem otworzyła się elektrownia gazowa wartości jednego miliarda euro, tak mniej więcej. Co prawda nie jest, to jest już ten, ten sam rząd wielkości, dokładnie.
Czyli ta różnica nie jest taka wielka. Ten sam rząd wielkości.
Tak. Pani Merkel nie przyjechała, a do tunelu w Szwajcarii przyjechali wszyscy ci dziwni Europejczycy. Może już nawet y, odwiedzili te pomieszczenia, w których na wypadek wojny, do której ewidentnie prą, będą sobie spokojnie mieszkać. Zaraz y, Państwa bardziej przekonamy, gdy zaczniemy y, przyglądać się samej ceremonii otwarcia, symbolice, y, figurach tam przedstawianych, rolach, które Aktorzy odgrywali na tym całym przedstawieniu.
Bo nie była to zwykła taka ceremonia otwarcia, jakiś zwykły występ artystyczny, ale musicie Państwo zobaczyć to sami.
Rzeczywiście całe przedstawienie bardzo koszmarne. Państwu pewnie to gdzieś umknęło, większości z nas. Na ten czas musi to tym wszystkim z Państwa, e, którzy są ciekawi e, całego wątku z tym satanistycznym rytuałem, wystarczyć.
Kolejny zamach, kolejny z serii zamachów, które obserwujemy na przestrzeni ostatniego czasu. Tym razem Stambuł, ponad czterdzieści osób zginęło, setki rannych, a my chcemy dziś na ten zamach i na serię zamachów, których, które wspomniałem, spojrzeć troszeczkę z innej strony.
Turcja to ciekawy kraj, od kilkudziesięciu lat noszony na rękach ze względów militarnych, ze względu na swoje położenie. O Turcji się mówi, że niezatapialny lotniskowiec i rzeczywiście blisko jest do Rosji, blisko jest do Europy, blisko jest do krajów Bliskiego Wschodu.
Kluczowe położenie, jednym słowem.
Bardzo, bardzo kluczowe położenie, przy okazji kontrolują cieśniny, są w basenie Morza Śródziemnego ide- i wymarzone miejsce i, i, i ilość obywateli, żeby stanowić taki w razie czego rezerwuar żołnierzy, w razie czego. Szanowni Państwo, to jest bardzo potężna armia, bardzo dobrze wyposażona, do kostek jej nie sięgamy, można powiedzieć, jak, jako Polska, a być może Polska i Niemcy razem, jeszcze jakieś kilka krajów razem wzięci. I szanowni Państwo, ta Turcja ostatnio zaczęła się bardzo dziwnie zachowywać. Turcja zestrzeliła Rosjanom samolot. Polskie media podają, że to był samolot zestrzelony na granicy. Nie no, szanowni Państwo, zestrzelony był na terytorium obcego państwa.
Mhm.
I wtedy mówiło się o wojnie, że, że Turcja może wywołać wojnę z, z Rosją, a jest członkiem NATO. Na szczęście do wojny nie doszło po tym incydencie. Nie minęło kilka miesięcy, nagle mamy zamachy w Turcji, ale zachowanie prezydenta Turcji na dzień przed zamachem, szanowni Państwo, to wielka sensacja. Nie wiem do końca, ale posłuchajmy, co też y, mówi prezydent Turcji, który wcześniej z chęcią by nas wszystkich y, wysłał na wojnę z Rosją. Co się stało?
Listownie wyszedłem z propozycją pojednania z Rosją, by móc znów rozwijać nasze stosunki. Wierzę, że byłoby to dobre dla obydwu krajów. W liście, który skierowałem do pana Putina, wyraziłem mój żal w związku ze zestrzeleniem bombowca, ale także przypomniałem o szansach na naszą współpracę w regionie Bliskiego Wschodu. Wierzę, że szybko zdołamy unormować z Rosją nasze stosunki, kończąc tym samym obecną sytuację, która nie leży w interesie żadnej ze stron.
No i jak nie wiadomo, o co chodzi, to pewnie chodzi o pieniądze.
Za tym na pewno coś stoi. Być może, że ten nowy jedwabny szlak, który będzie prowadził do Polski z Chin. Zresztą to jest też ciekawe, szanowni państwo, Chińczycy nie przejadą przez Ukrainę, ominą Ukrainę i, prze, i, i do, do Polski te pociągi będą jechały przez Białoruś.
Mhm.
To też jest bardzo znamienne. A jakby tak jedwabnym szlakiem wykończyć słynnych Holendrów, którzy y, mają największą sieć dystrybucji na całym świecie. Firma Maersk, chlubiąca się największymi tankowcami, chlubiąca się jednym z największych portów na świecie.
Tak. Na naszych ulicach, drogach widzimy często yy. przejeżdżające wielkie napisy.
Bo wie pan, tak, no, no, jedwabny szlak powoduje, że no, panu cały ten Rotterdam pada. K L M będzie miało problemy z cargo, z, trans, z transportem lotniczym.
A Ameryka zwycięża Europę.
No niby Chińczycy.
<laughs> No, rękami chińskimi.
Tak czy siak, być może coś się zdarzyło na świecie, o czym nie mamy zielonego pojęcia. Szanowni Państwo, po wizycie prezydenta Chin w Polsce pan Erdogan zmienił zdanie. Coś jest na rzeczy.
Może y, było tak, że trzeba było nakręcać ten konflikt, tak żeby Europejczycy po prostu się nie połapali. Że ten konflikt był odrobinę taki sztuczny, że tutaj no, jakieś toczą się niesnaski, walki, wojenki, podchody, a oto nagle dochodzimy do takiego momentu, że w tym zamieszaniu nikt się nie połapał, a projekt jest dopięty, Chińczycy się nie ugięli, dopięli swego, no i będzie ten jedwabny szlak.
A to wie pan co, to mi przypomina sytuację tuż przed zawarciem ostatecznego porozumienia na budowę Nord Streamu, tego rurociągu, który prowadzi do Niemiec z Rosji.
Mhm. Tak.
Wtedy pamiętam taki polityk Jan Maria Rokita w przeddzień, do ostatniego dnia krzyczał: Polska powinna znacjonalizować rurociągi prowadzące ropę, gaz przez Polskę.
Mhm.
No to wie pan, jak tacy Niemcy i Rosjanie usłyszeli, że no, oni chcą tu nacjonalizować rurociągi, no to już na pewno podpisali umowę na rurociąg. Więc może teraz do ostatniej chwili szczuto nas na Rosję, bo może my się na tyle pokłócimy, że je, tak Europa liczyła, że jedwabny szlak nie powstanie.
A może to tak było, że ten pan, który później, parę lat później dobrych krzyczał, że go Niemcy biją, no wtedy tak no chcący bądź niechcący pomógł Niemcom w wytłumaczeniu, dlaczego przez Polskę ten rurociąg biec nie może, bo przecież jak, jak pobiegnie przez Polskę, to wpływowy polityk polski mówi, że przecież tam go znacjonalizują. No nie ma to sensu najmniejszego gospodarczego.
No, nie dowiemy się tego, być może, że kiedyś wypłyną te informacje u nowego Snowdena, i się, i, ale to dopiero za ileś lat, tak?
Poczekamy.